Cześć, jestem Tomasz. Dzisiaj pokażę Wam, jak obsługuje się mikrometr analogowy przy zakuwarkach uniflex. Mikrometr służy do ustawienia wymiaru zakucia tulei. Składa on się z dwóch podziałek i lampki kontrolnej. Teraz na podstawie szczęk dwadzieścia cztery pokażę Wam, jak ustawić dany wymiar na mikrometrze. Aby zakuć przewód, należy wymiar z tabeli odjąć od wielkości szczęk. Na naszym przykładzie musimy zakuć przewód według tabeli na dwadzieścia sześć i pół na szczękach dwadzieścia cztery, więc od dwudziestu sześciu i pół odejmiemy dwadzieścia cztery i to nam da wynik dwa i pół. Teraz mikrometr jest ustawiony w pozycji zero, co daje nam pełne zamknięcie szczęk dwadzieścia cztery. Jeden pełny obrót bębenka względem tulei daje nam jeden milimetr. Więc aby uzyskać różnicę dwa i pół milimetra, należy obrócić bębenkiem dwa i pół raza. Skala na bębenku zero przecinek pięć pokrywa się z linią na tulei między dwa a trzy. Aby zakuć przewód na wymiar ustawiony na mikrometrze, należy zamknąć głowicę do momentu, aż zaświeci się lampka, co sygnalizuje nam o tym, że przewód został zakuty poprawnie. Istnieje jeszcze inna możliwość zakucia przewodu, nie używając mikrometra. Używam do tego próbnika, co pokazywaliśmy na poprzednich filmach. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia.